Elo, elo 2.0, to znowu ja, Filneq Star-Craft. I witam was w kolejnym odcinku z naszej serii LEGO Batman i Filneq. Tak, no i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku skończymy już całą fabułę zagadkowego zamachu u złoczyńców. Jednak nim to zrobimy, chcę odpozdrowić tego, który mi dał suba. Naprawdę, to było bardzo niemiłe. Już byłem te 50 subów, byłem szczęśliwy. Patrzę na następny dzień i 49. To było chamskie po prostu. No nieładnie, tak jakby nie patrzeć. No to się powtórzyła sytuacja z tego, jak biłem 10 subów, czyli od razu po tym, jak zrobiłem special, to od razu dostałem unsuba. No dobra, trudno. No jakoś się to... Jakoś znów bije te 50. Ale to jest naprawdę głupie, bo już miałem zrobić special, ale dobra, nieważne. Zatem ostatnia misja. Dobry w te klocki. Historia, no i jedziemy. Okej, przeczytajmy to sobie. Okej, więc już zaczynamy misję. No, mamy już wszystko. Super laser, nasiona winorośli, klucz. Działo zamrażające, wszystko jest. To bardzo dziwnie wygląda. Wiem, ale każdy youtuber ma coś takiego. Nie powiem, jak to wygląda. Naprawdę. Nie mam zamiaru. Ale dobra, trudno. I no i oczywiście już jutro zaczynamy odcinek drugi, Pingwin szaleje u złoczyńców. Dobra, jesteśmy. Tak to tam, okej, działo mrożące zatem. Ognia! A raczej lodu. No i jak na łyżwach. O, ale tu Face'owi aż tak dobrze nie idzie. Dobra. W takim razie teraz super laser i tyle było z mostku. No to teraz trzeba się jakoś na górę wspiąć. Okej, do tego są nasiona winorośli. I w górę. Dobra. Jesteśmy. Dobra, drzwi teraz.
Okej, oddać strzał trzeba. Coś nie pykło. Biedna kura. No, nie, to był kogut raczej. O. I tyle super lasera było. A co z tym kluczem? Takie pytanie moje. No dobra, widzowie. Zatem jesteśmy w ostatniej misji tego odcinka. Wezmę może tu Face'a. Ej, zagadko! Kurde, będą nas strzelać! Coś ty zrobił swojemu koledze. Ej, zagadka! Uspokój się. Dobra, a! Ład! Dobra, trzeba ich klepać. Dadzą nam serduszka. Tu kamera. O nie, i naprawdę będziecie tak w nieskończoność? Czekajcie, co tu? Czy wy widzicie to, co ja widzę, widzowie? O, sorry, zagadko, szybko serce trzeba zebrać. Co tu jest? Bat zestaw, ja dziękuję, naprawdę nie widziałem, że tutaj będzie bat zestaw. Jeszcze wam powiem, że jak tak nagrywam tą serię, to znajduję więcej niż znajdowałem, jak sobie tak ogólnie grałem. Dobra, zagadkę biorę. Ty tutaj tu się powinien... Okej, już się do nas wspina, więc chodź, skubańcu. A! Trzeba uważać, żeby ten helikopter nas nie zastrzelił. Dobra. Czekajcie, czy tam jest jakaś kasa tym? Nie, nie ma. Dobra, no to idziemy. Okej, tutaj bomb potrzebujemy albo czegoś. SWAT. Furgonetka SWAT. Dobra. Ej, naprawdę te pistolety są dobre. Patrzcie, jak ich klepiemy. Elegancko po prostu. Prawie nam nic nie kuszą. Ciekawe jak się uporać z tą kamerą. Dobra, jeszcze. Pyk, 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 pyk. I co tutaj mamy? A, nic. No dobra, nic też może być w sumie. I tak, czy ty, furgonetko SWAT, możesz rozwalać coś? Nie, ona niestety nie może tych srebrnych obiektów rozwalać. Więc dobra, wspinamy się w takim razie na górę. Tylko gdzie teraz? Na globus? A czy na ten?
Na gargulca? Nie wiem. Dobra, pójdziemy od tamtej strony. Może tam będzie coś do wykombinowania. A jest. What? A nie, tutaj mamy gostka do kontroli umysłu. Dobra. Woźnego. <laughs> Przypomina mi się, jak woźny wygrał grę w jednym z odcinków. Dobra. Zatem... Zerwało mi połączenie. Dobra, chodź tutaj. Woźny. Dobra. Co tutaj jeszcze tobą da się? No kurde. Buduj. Nie zrywaj się. Dobra, dynamit. No może być dynamit. Jest okej. I wysadzamy. Okej. Teraz tylko z woźnym się tutaj już rozprawimy. Tutaj fajną kasę widzę, więc sobie skorzystamy i ją weźmiemy. Dobra. Wszystko sobie zniszczymy i tym będziemy mogli rozwalać te srebrne obiekty? Chyba tak. No tak, będziemy mogli. Tylko jak z tymi kamerami? Przecież nie mamy jakiejś takiej postaci, która, wiecie, może celować. To jedzie to do tego? Nie. A to dziwne. Okej, dobra, tutaj możemy sobie to zniszczyć. A! Nie bij mnie, panie policjancie. Bardzo niemiłe. Dobra, tam już niestety dalej nie pojedziemy naszym dźwigiem. Możemy za to się wspiąć tutaj na górę, więc to robimy. Mam nadzieję, że człowiek zagadka zaraz przyjdzie. O, już przyszedł. Dobra, tutaj dwie niebieskie monetki przydadzą się. I dobra, baterię teraz trzeba tu włożyć. Tylko jeszcze wycelować. O, dobra. No i pociągnijmy w takim razie za dźwignię. Spoko.
Dobra, teraz na lince. O, dobra, wiem, co będziemy mogli teraz robić, widzowie. No, ja tam nie mogę doskoczyć, a to szkoda. Mocne jest to SWAT całe. Dobra, dobra. Tędy zatem. To kończ. Okej, drabinka. No tu face namierzać nie może, ale strzelać już może. Okej, wchodzi tutaj do nas całe SWAT. Więc musimy tutaj ich wszystkich wypykać. Dajcie mi monetkę niebieską, dziękuję. Dobra, zagadka tutaj dzielnie broni nas. No i tyle było z jego obrony. Ale możemy teraz za to budować. To spoko, dobra. Gincie, pany. Okej. Pamiętajcie, moja strategia. Musicie tak przestawać budować na chwilę. Wtedy będziecie mieli... Bo tak to będą was... Jak będą was strzelać, to to będzie się resetowało. A tak to sobie to wybudujecie. Dobra, już prawie. Wow, nawet nikt nie przyszedł. Okej, zagadka. I teraz, uwaga, sterujemy helikopter. A! Dobra, więc tak tutaj możemy to zniszczyć. No tak, zapomniałem, że nasz helikopter może. Okej, to też pewnie też może, że ten symbol dolara. Albo i nie. Dobra, teraz zobaczymy. Wow, badzestaw! Tylko go jeszcze weź. Nie wiem, czy nam się uda. Można spróbować w sumie, nie? Ale czy tak się stanie, to już nie wiem. A ten symbol dolara nie trafia w coś, widzowie. Czekajcie, spróbujmy. Podlecieć może. Nie chcę to trafić. Nie, tego się nie da. Okej, a mogę tu wejść? O! Czekajcie. Au. Chyba już sobie odpowiedziałem na pytanie. Ech, dlaczego? Bo tak musi być. Dlaczego musiałem zginąć? Dobra, Badzestawie, wrócimy do ciebie w grze swobodnej. O nie, jeszcze... Ech, Jezu, tutaj jeszcze muszę naprawdę... A chwila, a tu face to też... Nie, o Boże.
Co za fail. Beznadziejne. I gdzie ty teraz jesteś, zagadko? Ech, dobra, chodź. Na szczęście już tutaj się wspiął. Dobra, helikopterze, to trzeba rozwalić. No. I teraz możemy działać. Szkoda tego zestawu. Serio. Niestety nic nie poradzimy. Dobra, jacyś tutaj woźni. Jeśli się pytacie, to tak, po wczorajszej misji były postacie do kupowania. Właściwie jedna postać, jeden pojazd. Myślę, że że po tej misji też będzie można, wiecie, odblokować jakieś postacie. W końcu to jest koniec odcinka pierwszego, więc na pewno coś będziemy mogli kupić. Coś, tak powiem wam widzowie, że średnio idzie nam z paskiem, bo nawet jeszcze nie mamy 50%, ale oczywiście nadal będę próbować wbić i się nie poddam. Bo poddać się nie mogę. Bo pasek trzeba wbić i zestaw widziałem, ale do niego też oczywiście nie da się wejść. A czekajcie, a chyba dało się w tej, nie, w te się nie, te obrazy się nie dało strzelać, ale coś się dało z nimi, kurczę, zrobić. No dobra, przynajmniej ten jeden zestaw, chwila, kasa, kasa, kasa. O kasie zapomniałem, jak ja tak mogę? Dobra, tutaj sobie otwieramy. I tutaj też sobie otwieramy. No i tutaj teraz pobieg zagadka. Znowu kontrolujemy woźnego. Ciągle tych woźnych musimy kontrolować. Dobra. Zatem tak. Idziemy tutaj. Niszczymy to i tutaj mamy dźwignię. Pociągniemy za nią i co się stanie? Droga dalej, ale kurczę, co się dało zrobić z tymi obrazami? Na pewno. Nie da się strzelać. Dobra, trudno. O, kaska! Może jednak się uda wbić tego całego super złoczyńca, ale dobra, idziemy dalej. SWAT, ale są już słabsi.
Okej, razy 10 kasa poleciała. Te mnożniki to fajna rzecz, bo dzięki nim szybciej wbijamy te pieniążki. No dobra. Lasery. O nie, będą nas strzelać teraz. Dobra, postrzelamy zatem. Teraz w Lego, bo jak są lasery, to w ogóle nawet się nie da strzelać przez coś takiego. A wtedy się da. No dobra. Nie no, jednak super złoczyńcę wbijemy, bo mamy już takie z 70... Nie, 80% mamy. Dobra, teraz trzeba to zniszczyć. To rozwalać. I tutaj wybudować taki złoty klocek. Można to nazwać. Okej. Popchajmy go zatem. No i wiadomo. No i wiecie, widzowie, co się dzieje ze złotem w grach Lego. Wymięka na laserach, więc tutaj ten złoty klocek nam pomoże przejść dalej. No i odbija także. Okej, tutaj bomby, bomb nie mamy, więc jedyne co możemy teraz zrobić to ich tłuc. Razy 5, razy 6, razy 7, a teraz... Ej, nie starczy mi. Czasem mi nie starczyła, by tą monetkę zebrać, ale trudno. Dobra, Two-Face oczywiście może chodzić po tych chemikaliach całych. Okej, już prawie zaraz wbijemy super złoczyńcę, to tylko kwestia czasu. Tutaj niestety nie mamy żadnej silnej postaci, tak domyślam, że tam powinien być jakiś klocek czerwony. Tak obstawiam, ale może będzie bad zestaw. Nie wiem. Okej, dobra, więc teraz widzowie robimy coś takiego, że... No już jest super złoczyńca, bierzemy tu Face'a. Niech on sobie w tej windzie siedzi i niech jedzie na górę. Okej, jest na górze. Teraz musimy zrobić przejście dla zagadki. Właśnie tak.
Okej. Mamy teraz dla niego drabinę. Już tutaj przychodzi. I kolejny woźny do kontrolowania. I winda. Albo drzwi dalej. Dobra, niszczymy te lasery. Ach, tak. I ta. Czemu nie mogę w to trafić? O, dobra, trafiłem. Teraz w to. I tyle było z laserów. Marne te zabezpieczenia, tylko mimo że to są rezerwy złota. Dobra. Tutaj jak widzicie taki przełącznik, to to jest dla Jokera. Więc tego nie zrobimy. Okej, dobra. Możemy za to przejść tutaj Two-Face'em i coś nim zdziałać. Chciałem zrobić taki trik, żeby wepchnąć jednego policjanta do tych chemikaliów. Dobra, czekajcie, a to co? A dobra, tutaj to zniszczy lasery tylko. Będzie nam tutaj potrzebny również zagadka, a tutaj nam znowu bomby. Wszędzie te bomby są nam potrzebne. Nie zauważcie, bomby, bomby, tylko bomby. Dobra, tutaj jakaś maszyna, to ją sobie zniszczmy. O, 1 na 4. Coś mamy. Nie chodzi o te maszyny, ale raczej niestety już ich nie zniszczymy wszystkich. Okej, tutaj wyłączamy. Gdzie to znika? Oto jest pytanie. Dobra, teraz tak. Tu mamy jakiś złoty obiekt. 2 na 4. Uuu. Myślałem, że nie będzie się dało tego zniszczyć, a się da. Dobra. No bo wiecie. Ktoś, kto grał w Lego Batmana 2, to by pewnie powiedział sobie, potrzebujemy Supermana, ale tutaj Supermana nie ma. Dobra, tutaj otworzyć. Oj, to już jest ostatni etap. Fajnie, dobra, wystrzelam ich. Pyk, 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 pyk. Okej, budujemy robota. Dobra, spoko.
Teraz tutaj tak. Coś takiego. Wyglądało to jak takie pokrętło, ale to nie jest pokrętło. Ciekawe, ciekawe. A, dobra, wiem, co musimy zrobić. A co z tymi znajdźkami? No, jak się spodziewałem, ich nie zbierzemy w tym odcinku. Tej gry swobodnej. Kurczę, ciągle powtarzam, zrobimy to w trybie gry swobodnej. Naprawdę, już tak chcę zagrać w tę grę swobodną i wymaksować te poziomy. No ale dobra, na razie fabuła. I teraz możemy kontrolować kolejnego woźnego, tak? Dokładnie, kolejny woźny. Woźny to jest nasza najczęstsza tutaj ofiara kontroli umysłu. Dobra. Zatem tak, rozwalmy to sobie. Pokrętło. Kolejne. Bat zestaw, ale potrzebujemy bomb. Co tak to tych bomb tutaj trzeba używać? Dobra, nieważne, schodzimy na dół, dźwignia. I kolejna część jakby tutaj naszego sejfu otwarta. No i mamy kolejne części. Czyżby to był już koniec? Właściwie czyżbyśmy już zbudowali tego robota tak w pełni? No, zobaczymy zaraz, zobaczymy. Okej, chyba tak. No tak, to już jest ostatnia część naszego robota. No i mamy. No niezłe bydle. Wygląda, jakby ktoś wziął taką łódkę Lego i zrobił z tego takiego robota. Dobra, pyk, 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 pyk. O, i możemy nawet tutaj i to niszczyć srebrne obiekty, ale tamtego nie zniszczy, no. Nie ma jak to gry Lego. Tylko będą... Dają ci rzecz tak na wyciągnięcie ręki, a jednak nie możesz jej dorwać. Dobra, idziemy po bogactwo. Okej, jesteśmy. I po to był ten... No nie wiem już w sumie, po co był ten klucz. Okej, o, chwila, zagadko. Napatrzmy się. No ta, bogactwo. Ile złota. Świetnie. No i dobra, widzowie. Poziom ukończony, odblokowany pierwszy poziom. I skończyliśmy odcinek pierwszy, zagadkowy zamach u złoczyńców. Dobra. Super złoczyńca oczywiście jest. Ciekawe, czy nam teraz no, wiecie.
Kurczę, no ale nie pokazuję tak, jak wygląda ten super zestaw złoczyńcy. Wiecie co? W następnym odcinku wam pokażę ten super zestaw złoczyńcy w sali mini zestawów. Jak on na razie wygląda, bo naprawdę nie wiem, dlaczego go nie widać. No dobra, na razie się tym nie przejmujmy. Wpadł zestaw 1, niestety tylko. I dokończ historię. Okej. Więc tutaj się ładuje. I co, jakiś filmik? Nie, filmiku niestety, widzowie, nie ma. Dlaczego? No w sumie sam nie wiem, dlaczego nie ma filmiku. Niestety po skończeniu fabuły złoczyńców nie ma takiego końcowego filmiku. A szkoda, można było na przykład pokazać, że Batman przychodzi i ich rozwala. To jest takie niedociągnięcie, moim zdaniem. No ale nic na to nie poradzę. Albo wiecie co, widzowie, teraz wam pokażę ten super zestaw złoczyńcy. Jak tylko wrócimy do azylu Arkham. A to się już dzieje. Okej, także te misje złoczyńców wyglądają tak, że przez pierwsze 4 misje odblokowujemy jakieś postacie. A w piątej już jest koniec i żadnej nowej nie mamy. Dobra, jeszcze sobie może kupimy coś. Hakowanie i postacie, bo na pewno są nowe. Mówiłem, odrzutowiec Riddlera. Dobra, coś jeszcze? Antyterrorysta. I co jeszcze? To wszystko? Tak, to wszystko. Więc tyle, jeśli chodzi o to. Więc wam teraz już na szybko pokażę ten super zestaw złoczyńcy. Tutaj mamy nasze mini zestawy. I tak on wygląda, to jest Azyl Arkham. Generalnie będzie się budować jak z super zestawu bohatera będzie się budować, wiecie, Willa Bruce'a Wayne'a. No ale dobra widzowie, to byłoby na tyle w tym odcinku, więc na tym będę kończyć ten odcinek. Więc jeżeli odcinek wam się spodobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, tak, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Się z wami żegnam, do zobaczenia jutro i cześć!